Ponieważ chciałem Wam pokazać całą trasę, która uważam, że jest jedną z lepszych na tutejszych terenach narciarskich. Nie mówię o samej, o samym tym ośrodku narciarskim, ale w ogóle o terenach Val di Fassa, Val di Fiemme. Jest tutaj niesamowicie długi zjazd, gdzie nachylenie stoku jest <laughs> praktycznie cały czas takie same. Taka świetna niebieska trasa, szeroka. Jedziemy wzdłuż gondoli, więc nie można się nigdzie zgubić, gdzieś odjechać. Porobione są też ciekawe miejsca dla dzieciaków do zabawy. No dobrze, tyle gadania, Jacek. Pokaż nam to. Chodźcie.